A więc tak, z tą hydrauliką chodzi mi o to, że jeśli używam tych wyjść hydraulicznych, to na przykład jeśli opuszczę lancę, słychać takie obciążenie. Puściłem przełącznik, a jest tak, jakby olej cały czas płynął, a po prostu jakby go nie odcinało. I teraz na przykład jeśli ruszę drugim przełącznikiem, przykładowo tym, to też nie zawsze to pomaga. O, ruszyłem trzecią sekcją i gdzieś ten olej chyba sobie po, się przelał i już tego obciążenia nie ma. Tak samo na przykład będę sterował belką, tą czy tą, o. I teraz znowu jest to obciążenie, słychać po ciągniku, prawda? Że gdzieś ten olej tam coś szumi, tak? Na przykład i ruszę teraz tą, znowu tą trzecią, albo nacisnę podnośnik do góry i olej gdzieś chyba się przelewa i po prostu to obciążenie znika. Tak jakby gdzieś, nie wiem, czy te sekcje nie działają, czy coś, no nie wiem. No to i to jest właśnie ten problem największy. A drugi problem jest taki, że podnośnik podnosi w takim tempie, czyli wolno, ale opuszczę go i włączę wałek. Wałek chodzi. I teraz podniosę podnośnik. Podnosi dużo szybciej. Nie wiem, od czego to zależy. Nie mam pojęcia.